Widzowie, dzisiaj pierwszy raz zagramy na Donut S M P. Włączyłem też cheaty, takie na name taga. A więc może być ciekawy odcinek. Gram na Donut S M P. Znaczy grałem tutaj trochę, ale umarłem. Nie mam itemów, czyli... Ym, tu wlecimy. Yy. Bierzemy itemy. Dobra. Tyle możemy. To nie ma tego. R T P idziemy, widzowie. trzy, jeden, jeden. Dobra. Ym, ogólnie opłacalnym sposobem chyba było, było kopanie diamentów. Nie pamiętam. A więc zobaczymy sobie to dzisiaj. Odpalimy sobie X-Raya. Mamy X-Raya przygotowanego. Cheatujemy dzisiaj na takim serwerze. A więc nieźle, nieźle, nieźle. A za ile? Za ile jest taki jeden obsydian? dziesięć. Słabo. A Anchor? Anchor wypada? Ja nie wiem nawet, czy Anchor wypada. Wypada. O kurde, opłaca się! sto dolarów. Jest dużo tego. Musimy bloki nakopać. Dobra. To na razie sobie pokopiemy anchory. I je sobie posprzedajemy, bo to jest dobry sposób na zarobek. O Jezu! Tarczy nie mam. Radowaj. Raczej w bólu.
Yy, gdzie są jeszcze chory? Tam są. A bo dobra, na razie nie kopiemy. Oj! Jezus. Spokójcie się. Yy, dobra. A więc robimy to, na co czekaliście. Czyli dokładnie kopiemy miedź T P i T P i T D. I z tego zarabiamy. Z miedzi się bardzo dużo zarabia. Bardzo, bardzo dużo. Word czterysta trzydzieści pięć. To na razie sprzedajmy te rzeczy. I kupmy z rynku to. Jak to you don't have coś tam? Word. Aha, bo to więcej kosztuje. dziesięć koła, dwadzieścia koła. Mhm. To trochę tutaj trzeba się narobić, widzowie. Co jakbym tak włączył takie coś. Ale dobra, dobra, to nie był dobry pomysł. To ma szczęście? Nie ma. Bombardilo, krokodilo. O kurde, ile miedzi! Największa, największa ruda, jaką widziałem chyba. Tak, na chwilę to nie pójdziemy, bo tu też jest dużo. Stąd będzie z pięć koła. Tego się dostaje tak dużo. Ale pieniądze.
O, ale dużo. Yo, widzowie, ale zarobas. A jeszcze tam są dripstone'y, które też dużo kosztują na rynku. Później też możemy sobie nakopać, pokopać. Ale na razie lecimy sam. Tu jeszcze mamy jakąś, jakąś rudę. O kurde, ile tego? To wygląda jak te shortsy dosłownie. Co jest? Co jest? No ile tego tu jest? Ile staków? Nie no, widzowie. Jesteśmy skibidi. Jesteś fartowni. Mam nadzieję, że nie ma żadnych administratorów. <laughs> Dobra. A jest G S Misia dwa jeden X O X. Menedżer jest niestety. Idź da ryby. Idź da ryby. Jezu, ja będę mieć full E Q. Ale mamy dużo tego. Ej, no przecież tego nie było na X-rayu. Ja bym zepsuł tego X-raya jakiegoś. Ej, co jest? A no. Co?
Jest. I w ogóle też widzowie w jeden dzień zrobiliśmy dosłownie dziesięć subów, a więc git. Wczoraj tam trochę ponagrywałem i dziesięć subów nam doszło. Czy tam siedem. Więc skip, a więc Sigma jesteście widzowie. I teraz robimy taki contencik fajny. Kopiemy na X-rayu. Na najdziwniejszym serwerze dosłownie, bo tutaj tak to się ciągnie. Gdzie ja miałem, do której ja miałem iść rudy? Jaki ja tunel tu wykopałem? To ja? No i tutaj to dopiero będzie się pewnie poszerzać. No. Ym, dobra. Dobra, sprzedajemy widzowie. Historyczny moment. Dobra. Robimy to. trzydzieści koła. Ogółem jest to bardzo git sumka. Ale ogółem jest to słaba sumka. Co za tyle można kupić? No tak ledwo co można. sto dwadzieścia koła. dwadzieścia pięć. Yy, o kurde, ile ma snutki nawet. cztery, trzy to takie sto milionów? What? Armor standy za dwadzieścia. I mieliśmy zobaczyć to coś z diamentami. A, dobra. To kończymy sumę z... Mamy końcowo trzydzieści tysięcy. Więc całkiem dobry wynik, widzowie. Pokupujemy sobie za to diamenty. Ale na razie kończymy już odcinek, a więc elo!